Chyba zacznę tak dawnych wspomnień czar, czyli Andrzej Jaroszewicz i rajdy.
<laughs> Tak, dzień, dzień, dzień dobry Państwu.
Dawne wspomnienia.
Dzień dobry. No, mm, Andrzej Jaroszewicz i rajdy to jest bardzo trafne określenie. No, dlatego, że przecież wiele lat życia poświęciłem temu sportowi i dalej ciągle żyję, żyję tym sportem. Obserwuję go, oglądam, patrzę, recenzuję czasem.
Zmienił się ten sport? Od czasu, kiedy jeździłeś?
To, to znaczy zmienia się świat. Nie wiem, czy, czy możemy pewnie po imieniu sobie mówić, prawda?
Tak jak kiedyś, tak.
Tak jak kiedyś, tak.
Tak jak w czasie rajdów.
Zmienia się, Krysiu, świat, więc, więc również zmienia się ten sport. Nie, nie, sport nie odstaje od, od zmian, prawda, tych, które, które zachodzą. Zmienia się sprzęt, jest coraz doskonalszy.
Zmienia się mentalność rajdowców?
Tak, tak.
Zmienia się.
To znaczy, ja myślę, że pieniądz spowodował to, że, że ludzie tak... Kiedyś ludzie kochali się nawzajem bardzo, wiesz, tak, pomagali sobie bezinteresownie, robili coś, naprawdę angażując się tak dokumentnie. Dzisiaj tego nie, nie uświadczysz na rajdach, nie. Dzisiaj, dzisiaj są budżety, dzisiaj no, rządzi kasa. No dlatego rządzi kasa, że tą kasę, tą kasę też tworzy, prawda? To są, to są sponsorzy, to są, to jest inny świat niż, nie, nie, niż ta, nie no tak, tak, to, to, to jest dzisiaj wszystko troszeczkę inaczej.
To są wymagania, to są stroje z logo, to są...
My z moją żoną staramy się też uczestniczyć w tym sporcie jeszcze, bo na przykład jeździmy w, w historycznych mistrzostwach Polski, ale nie cyklicznie, tylko ja nie mogłem cyklicznie jeździć, albo ja miałem kłopoty ze zdrowiem dosyć duże. Ostatni rok był taki, że tak powiem, dla mnie ciężki, ale, ale w tej chwili czuję się dobrze i, i w programie mamy start w kwietniu w rajdzie Praha Revival w Czechach.
No proszę. Czyli Andrzej Jaroszewicz dalej czynnym sportowcem.
Tak. Tak, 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 tak. siedemdziesiąt ile mam lat? No, nawet nie chcę mówić o tym.
No powiedzmy trochę ponad siedemdziesiąt.
<laughs> Kapkę, kapkę ponad siedemdziesiąt, ale w samochodzie czuję się dobrze, refleks został, nie ma strachu, także
<laughs> Tak.
Czyli możemy w tym momencie wrócić do tych twoich największych sukcesów rajdowych.
No ja wiem, największe, no wiesz, ja myślę tak, no każdy wyjechał to, co mógł, no. Jedni wyjechali więcej, drudzy wyjechali mniej. Ja, ja tak w zasadzie, wiesz, zawsze powraca takie, takie pytanie yy, od tych ludzi, którzy interesują się rajdami. Yy, no kto był najlepszym tym, prawda, u nas rajd, rajdowcem, tak.
Rajdowce. No wymieniało się Sobiesław Zasada, Andrzej Jaroszewicz.
Ja myślę, nie, nie, no, no, no tak, ale ja myślę, że, że, że pierwszeństwo należy oddać Sobkowi Zasadzie, dlatego że on był pionierem tego sportu.
Te nazwiska się wymieniało. Sobkowi na pewno.
Ja pamiętam jako, jako dziecko jeszcze, jako młody, dorastający człowiek, kiedy, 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 kiedy ten samochód od dzieciństwa był dla mnie czymś takim, czymś takim bardzo bliskim, dlatego że ja, proszę sobie wyobrazić, że ja jako dziecko jeszcze, chodzące tam do, do pierwszej, drugiej, trzeciej klasy szkoły podstawowej, to czasami chyłkiem w nocy, jak już wszyscy spali, schodziłem do garażu, wchodziłem do samochodu i spałem w tym samochodzie. No.
No.
W końcu mnie złapali. No nic złego nie robiłem, prawda, ale ten zapach, to, to, ta bliskość tego samochodu powodowała to, że, że no jakoś tak, tak, tak to we mnie zostało i pewnie zostanie do końca życia. To takie naprawdę prawdziwe hobby, prawdziwa miłość, no oczywiście nie mówiąc o, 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 o kobietach, która zresztą jest świadkiem tego nagrania.
A wróćmy do twoich sukcesów. Wymieniliśmy tutaj Sobiesława Zasadę, a kogo byś ustawił dalej na podium?
Wiesz co, ja po prostu nie chciałbym się na ten temat wypowiadać. To od oceny są inni, wiesz? Od oceny są, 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 są inni. Było masę dobrych kierowców, wiesz, naprawdę. Kulig świętej pamięci, który nie zginął na rajdzie, ale zginął w wyniku niezamkniętego przejazdu kolejowego po, po katastrofie takiej z pociągiem.
Mm, tak.
Jurek Landsberg też już nie żyje.
Też zginął w rajdzie.
Zginął w rajdzie, ale ja, ja mówię o tych, o tych, o tych, którzy, którzy naprawdę szybko jeździli. Błażej Krupa ma swoje miejsce tutaj w annale tych, tych, tych powiedzmy sobie nazwisk. Maciej Stawowiak, bardzo szybki Tomek Ciecierzyński, wiesz? Bardzo szybki Tomek Ciecierzyński.
Mhm.
Z tych starych, z tych starych rajdowców. Dzisiaj
Marek Warisella, nieżyjący.
Marek Warisella, tak, no Marek Warisella, wiesz, trochę odstawał już, już w polskich Fiatach, dlatego że on, on był nie, Znaczy wiesz, no biologia robi swoje, wiesz, metryka urodzenia robi swoje, to nie, nawet nie ulega wątpliwości.
Starszy był. Tak.
Ale on miał zbyt dużo przyzwyczajeń jeszcze do tych takich topornych samochodów typu Syrena czy Warszawa, bo on ciągle związany z F S O, no dostawał te samochody, przecież słynny jego rajd do Monte Carlo, kiedy on y, y, ukończył tą Syreną Monte Carlo, już nie mówię o miejscach, bo to nie jest istotne miejsce, ale w międzyczasie na trasie rajdu do, dokonał generalnej, generalnego remontu silnika w tej Syrence, więc ściągnął głowicę, wymienił tłoki, założył głowicę, podłączył kable, to wszystko tego pojechał. I zdążył, prawda? Więc jest to wyczyn naprawdę wielki, tak, nie lada.
Nie lada, tak.
Także jest masa, masa. Ja mówię tak, że, że wszyscy są dobrzy ci, którzy, mm, którzy kochają ten sport, wiesz? Bo to naprawdę trzeba, trzeba, trzeba być wielkim takim zapaleńcem i, i, mm, i jednocześnie nasuwa mi się tutaj taka, taka myśl, wiesz, właśnie za pośrednictwem tutaj waszej stacji chciałbym się zwrócić również do tych młodych ludzi, którzy, którzy planują, że tak powiem, u, u, karierę rajdową, uczestnictwo w rajdach, żeby również zwrócili uwagę na to, że to jest niebezpieczny sport, że ten sport może za, zażądać od nich zapłacenia pewnej ceny.
Karierę rajdową?
No ja, ja to wszystko znam, tak, tak, tej najwyższej nawet.
Czasem najwyższej nawet.
Ja to znam, no bo, bo do dzisiaj czuję urazy, do dzisiaj mam, że tak powiem, poprawki chirurgiczne, po to, żebym mógł w ogóle, w ogóle chodzić, zaistnieć. Więc, więc to wszystko się opłacało. To wszystko się opłacało, bo to, to robi taką historię, miło z nią obcować. Po prostu miło, miło, miło spędzać czas, miło.
Miło wspominać. A jak miło tak. wspominać, yy, napiszesz książkę na ten temat?
Tak, napiszę książkę tylko o sporcie.
Jesteś pełen wspomnień, które trzeba by było przekazać innym.
Tak, napiszę, napiszę kolejną książkę, a może będziemy to pisać razem, bo jedną już zaczęliśmy robić, a drugą, drugą w zasadzie ona powinna pójść gładko, bo to jest rzecz, na której się znam i rzecz, na, na której mam bar- bardzo...
Która w tobie tkwi cały czas.
Proszę?
Rzecz, która tkwi w tobie cały czas.
No, no trudno, żeby nie tkwiła, wiesz? Trudno, żeby nie tkwiła.
Czyli co? Zaczynasz pisać książkę o polskich rajdowcach, o polskich rajdach.
Tak, zaczynam pisać taką historię, a myśmy tutaj rozmawiali jeszcze o sprawie ewentualnych, ewentualnych takich rozmów o rajdach.
Prawda?
Polska Mówi bardzo chętnie by porozmawiała z rajdowcami, z tobą,
Więc jeżeli Polska mówi chętnie, to, to ja mówię Polsce mówi, że ja chętnie porozmawiam tutaj z, z wybranymi kolegami, tak żeby to było interesujące dla słuchaczy.
kolegami. Bardzo dziękuję, trzymam cię za słowo.
Również
Wobec tego będziemy się spotykać u nas przed kamerą.
do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.